Czy chcesz poprawić brzmienie swojego głosu? Jeśli tak, to polub ten film i zaczynamy ćwiczyć. Połóż sobie dłoń na swojej klatce piersiowej, w tym miejscu, i powiedz długą samogłoskę A i poczuj wibracje, które poczujesz pod swoją dłonią. A. Mówiąc A, dbaj o to, żeby szczęki były otwarte, żeby przestrzeń między Twoimi zębami była taka, żeby się zmieściły dwa palce. I długo mów samogłoskę A, czując tutaj wibrację pod Twoją dłonią. A. Jeżeli czujesz tutaj duże wibracje, to znaczy, że Twój głos brzmi głęboko i mocno. Natomiast jeżeli nie czujesz tutaj wibracji, tylko Twój głos brzmi bardziej tak wysoko, jakbyś była dziewczynką małą albo małym chłopcem, to wtedy nie poczujesz tutaj wibracji i Twój głos brzmi kiepsko. Sprawdź to. Daj znać w komentarzu, czy czujesz wibrację pod dłonią, czy Twój głos brzmi jasno dziewczęco, jasno chłopięco. A jeżeli nie wiesz, jak to ćwiczyć, to zapraszam Cię do kursu online Moc Twojego Głosu, gdzie nauczysz się emisji głosu w dwadzieścia jeden dni.